Siema, z tej strony Tomaro, no a dzisiaj kolejny odcinek z Pet Simulatora. W ogóle jak widzicie, jest to taki bardzo ciekawy bug y, na tej krainie nowej, <laughs> że mam teraz aktualnie dwa huge, więc bardzo fajnie. <laughs> No ale oczywiście mam tak naprawdę jednego cały czas. W ogóle zobaczcie, ile ich już jest, niestety prawie dwieście pięćdziesiąt. Jestem bardzo smutny z tego powodu, bo chciałem, żeby było poniżej dwustu bardzo. Eee, no bo tak po prostu mi było wygodnie. Ogólnie plan na dzisiejszy odcinek to e, posprzedawać sobie trochę rzeczy na Trading Plazie. E, zrobić giveaway i zrobić tego chest ride'a. Ok, już mamy normalnie pety. E, ok, więc e, ten chest ride specjalnie czekałem, jest chyba za trzy minuty, coś takiego, no pięć minut, no. No to jest niedużo, e, więc myślę, że słuchajcie, sobie do, zrobimy dobry tutaj e, dobry pakiet, bo e, no po prostu wiecie, różnie to jest. Ok, więc e, Crystals, więc pierw sobie Tap Power weźmiemy na pewno. Weźmiemy, no coiny tam są, nie są potrzebne w sumie, ale nie wiem, dobra, weźmiemy mi, nie, bo tam się coinów nie dostaje. Kurczę, nie wiem. Weźmiemy sobie to i to może, <laughs> nie wiem. Zrobimy takie coś. Eee, no i oczywiście na autoklikerze będziemy jechali, no bo tak to najłatwiej. No nie wiem, te topki coś presem popsuł w ogóle. No, e, no właśnie, dla tych, co nie są za bardzo w temacie, no to tutaj wcześniej była ostatnia kraina, ale no po prostu była aktualizacja, no i teraz jest to trochę dalej, nie? Co dodali nawet trzy krainy. No i tam jakieś parę zmianek tutaj wam mogę odpalić dokładnie. Więc tak, yy, więcej właśnie tych yy, krain na tym evencie, yy, więcej no jajek na tych eventach, nowe zwierzaki, yy, limitowane huge pety, czyli chyba z tego diamentowego najbardziej chodzi o to. Yy, diamentowe jajko to właśnie chodzi o to. Ride minigame, czyli chodzi o to. Ride leaderboard, czyli, bo wcześniej tutaj na tej i na tej było napisane, znaczy tam było, nic nie było napisane i pisano, że coming soon, czyli niedługo będzie. A teraz już są te topki, tylko nie odświeżają się. E, chyba że to jest kontynuacja, kontynu, kontynuacja, chyba tak to się mówi, e, tego właśnie eventu. E, no jest nowy, nowe enchanty są, nowy enchant, znaczy nowy enchant dla godów, nowy enchant dla demonów i diamentowy enchant, no i jest jeszcze ten pak tu jakiś, nie, nie, czekajcie, czekajcie. Jest tutaj, nie?
Nie wiem, nie, nie wiem, chyba nie mam. Ale ten, ten enchant w ogóle... Zobaczcie, jaki on jest drogi w ogóle, nie? Ale ten enchant, ja myślę, że on jest po prostu... Mm, nie otwierajcie tych gift bagów, jeżeli jakimś cudem go macie, bo to się nie opłaca, sprzedawajcie sobie te gifty. Serio, to się nie opłaca inaczej. Mm. Nie wiem, dobra, otworzymy sobie parę jajek. <laughs> Na pewno nic mi nie dropnie, no tak jak mówiłem. No bez przesady, nie? Mm, no, ale w ogóle <laughs> też to jest trochę beka z tego, że znerfili te stare pety z eventu, żeby dodać nowe i tak jak widzicie, te, które miały trzynaście przecinek sześć tryliona, mają teraz trzynaście przecinek jeden, więc nieźle, nieźle Preston. E, no tutaj Keyboard Cata to wam nie wiem, czy się wytradowałem za trochę tam diamentów i balon corgi, a Amethyst Dragona za... Mm, czekajcie, może będę miał to w historii. No tu z multikont oczywiście. Tak, za, e, za tego hologram Sharka i sześć i pół miliona diamentów. No i znaczy sześć, no, no tyle i tego Amethyst Dragona, którego bardzo chciałem, więc i tak myślę, że się dość opłaca. Okej, za dwie minuty już będzie ten e, huge, chciałem powiedzieć, no szkoda, no. Znaczy może będzie, nie, ale wątpię. Mm, co tutaj ktoś pisze? Kot, czekaj, czekajcie. Kto tam mi najlepsze pety? Chyba kto da. Bo ja mam ustawiony na angielski tłumaczenia czatu, co nie? No tak. To raczej Polak musiał napisać. No ale w ogóle uważam, że mm, nie wiem. Szkoda, że zresetowali te punkty. W sensie ja rozumiem, że my mega mieliśmy dużą przewagę i to było właściwie nie, nie odrobienia, ale yy, nie wiem, przegraliśmy już dużo razy i mamy nadal chyba plus tylko jeden procent, więc no. O, w ogóle za minutę są też gifty, no tak, bo to jest co godzinę, a rajd jest też ten. Yy, więc co, może wam jeszcze pokażę dowód, jak dropnąłem tego huge'a. Yy, no to co, lecimy. To ogólnie jeszcze dodałem muzykę, ale mniejsza w to. Yy, no i to, ten odcinek był jakby trochę dłuższy, w sensie ten, ten moment, ale już wyciąłem, więc tak to się prezentuje po wycięciu i dodaniu muzyki. No, ja po prostu jak zobaczyłem, że to jajko rośnie, to odlazłem od komputera i już skakałem po całym pokoju i dopiero jeszcze przez stres nie widziałem w tym momencie, że to jest shiny, ani w tym. Wiedziałem tylko, że to jest ten flex cat i dopiero w E Q się skapnąłem, że to jest shiny, co nie? I miałem takie, co jest, nie? E, więc spoko generalnie. Mm, no ale mniejsza w to, sobie poczekamy jeszcze te trochę. No, mm, nie, w ogóle to jest mega głupie, że jest tylko tyle. W ogóle tutaj jest chyba szansa jeden do Nie pamiętam, to jest jeden do trzydziestu dwóch milionów albo jeden do osiemdziesięciu milionów. Ale na pewno opłaca się bardziej otwierać te jajka. Ej, co? Ej, w poprzednim tym, jak było te pięć krain, to tego nie było widać, jakie tu są pety na sto procent. A teraz widać w obu, nawet jak mam tylko Evila, nie? Ciekawe, ciekawe. E, no, więc tak to wygląda. Okej, right, no to zaraz sobie pójdziemy jeszcze na dwie minuty, więc na spokojnie. Mm. Nie wiem, tak, tak, tak trochę głupio jest zrobione, w sensie... Nie, że głupio, tylko nie, nie, nie wiem, jak się wysłowić, trochę tak... Dobra, otworzymy sobie, może coś dropnie. No, jak zwykle nie. Więc lecimy. Nie wiem, tam parę punktów tylko zdobyłem teraz. Trzy, myślałem, że na spawn mi tepu. Eee, no to co, czekamy sobie teraz chwilę. Zobaczmy, czy tu jakiś pet w ogóle jest silny. No nie, dopiero dwanaście przecinek osiem tryliona. Jakbym sobie poprzera... Co ja? Co? One były po sto tysięcy punktów? Czy mi się wydaje? Bo jeżeli tak, to nieźle, ale chyba nie. Ej, nie wiem, mam laga mózgu, bo przecież nie nafarmiłem jeszcze tu tak dużo punktów. Nie wiem, nie wiem. Jak, no, jak widzicie. Tak wygląda sklep, już sobie tutaj odebrałem tą darmową nagrodę. Nie wiem, trochę tak... Mm, jakbym tutaj był jakiś huge pet, to bym sobie od razu odebrał, bo tam chyba, nie, nie pamiętam u kogo to było, ale już ktoś miał za sto robuxów, pamiętam huge'a. Na YouTubie chyba to był Roxek, tak mi się wydaje. Ale nie jestem pewny. Mm, no i co, no to sobie poczekamy jeszcze te parę sekund, autoklikera chyba mam. Nie, albo i nie mam. Nie mam czy nie mam? Nie, no mam, o co chodzi. O, dobra, już działa, już działa. Więc będziemy sobie na autoklikerze lecieć oczywiście, bo inaczej się nie opłaca, słuchajcie. Mm. W ogóle możecie, chociaż nie, nikt nie będzie w ogóle w komentarzach pewnie nic pisać, pewnie znowu będę miał zero wyświetleń. No ale cóż, no. Po prostu mam, o, o, dobra, już się zaczyna, zaczyna, zaczyna się, więc lecimy, lecimy. Dobra, tak widziałem, że niektórzy robią, ale... O kurczę, faktycznie to tak działa. Jo! Zobaczymy, ile będzie damage'a ogólnie. Ech. No co, to żarty jakieś. Ej, dobra, nawet dobrze dropi, dobrze mi dropi. Ciekawe w ogóle, że przez ściany można rozwalać takie. Nie wiem, czy to jest bug, czy to było planowane, czy coś. Wątpię, że planowane to było jednak, no. Wiecie, jak to jest.
Mm, no, w ogóle w, y, tak jak pamiętacie, nie, albo pamiętacie, albo nie pamiętacie, raczej nie pamiętacie, bo miałem zero wyświetleń. To na poprzednim filmie był giveaway na Enchant, no i po prostu nikt y, nawet nie wyświetlił mojego filmu, więc a, no nikt nie dostał tego enchantu. No to tak jak mówiłem, w tym filmie będzie po prostu kolejny giveaway, no i znowu na ten enchant spróbujemy jeszcze raz. A jeżeli znowu będę miał zero wyświetleń, to po prostu słuchajcie, mm, nie będziemy nie będziemy na razie robić giveaway, dopiero jak będę miał jakąś tam widownię, to dopiero będziemy robić giveaway. Mm, więc no. Musicie mnie zachęcić. O, dostaliśmy tego ticketa do tej maszynki jednej. Ile on jest warty? Eee, mało. Nie wiem, raczej nie przejdziemy dużo. Na przykład taki Holix, to wiecie, on przechodzi do samemu do jakiegoś setnego pokoju, co nie? Więc no, nie, nie no, ale wiecie, oni też mają jakieś dobre, poza tym mają całe teamy, nie, nie, Holix miał chyba dwa y, Titaniki, co nie? Czy, czy ja coś pomyliłem? Nie, możliwe, że coś pomyliłem. A zauważyliście w ogóle, że wszędzie tutaj są na, w pokojach takie same jakby linie pomiędzy skrzyniami? Chyba działa na takiej zasadzie, że... Mm, że randomowo to się generuje i muszą być zabezpieczeni na to chyba, nie, nie wiem jak to powiedzieć do końca. Dobra, tak więc no zostało jeszcze siedem minut, myślę, że nie będę was tym zanudzać, więc po prostu zrobię cięcie i widzimy się yy, widzimy się jak skończę tego rajda, co nie? Dobra, już myślę, że to pięćdziesiąt sekund przetrwacie, co nie? Więc jak widzicie, no <sighs> myślę, że tylko jeszcze ten room i może następny przejdziemy. Chciałbym chociaż do tego trzydziestego przejść. No ale no, niestety, no trudne to jest, no. Ale czemu te pety tu nie idą? To jest jakieś pobugowane w tych arenach, co nie? Nie wiem. Moim zdaniem ten chest raid to jest niepotrzebny, serio. Mogli, mogliby go wywalić, moim zdaniem. Prawie i tak nikt go nie gra. Tak jak widzicie, tu jest tyle osób na serwerze i tylko ja na niego poszedłem, więc mówię, prawie nikt na niego w ogóle nie chodzi, więc serio. Moim zdaniem można by go było wywalić nawet z tego i tak. Tyle huge dropi co nic, poza tym tu nawet z tego nie ma unikalnego huge'a, tylko jest taki jak z tych jajek zwykłych. Dobra, więc już możemy <laughs> sobie wywalić tego autoklikera. Okej, mamy trzy miliony obrażeń, jak widzicie. Jest, no, no okej, no, niech będzie. Podsumowanie z tego, no to mamy dziewięćdziesiąt dziewięć plus enchantów. Tutaj widzę najlepszy to jest chyba diamont szóstka i to tyle. A tutaj już sobie w sumie wymienimy na nasz team normalny. Exotic Pets mogłem zostawić, co ja tam jeszcze wkładałem.
Nie wiem, co ja jeszcze wkładałem szczerze. A tego nie, nie, bo to jest tylko touch. Kurde, nie pamiętam, co ja tu wkładałem. Z tego co wiem, to Mega Lightning. Ten Super Lightning też yy, dzisiaj u Holixa się dowiedziałem, że jest dość dobrym enchantem, więc chyba sobie go wyposażę. No oczywiście mailboxów żadnych nie ma, zachęcam, będę odpowiadał na pytania i inne rzeczy, które mi tam zadacie, więc no fajnie jakby się wysyłali. Eee, aha, no czekajcie, bo to przecież nie wszystko. Potki, najciekawsze widzę tutaj chyba piątki. No i itemków oczywiście, to jest mega dużo, jakichś różnych secretki się przydadzą. Się przydadzą jeszcze jakieś inne, ale no nie, no to te tech i tak dalej, to jest takie, wiecie, takie mech trochę. Mm. No, mamy jeszcze tutaj parę ticketów. Okej. Speed trójka. Mega. No, nie lubię tego speeda, w sensie on jest totalnie niepotrzebny moim zdaniem. Aha, już wiem, co miałem powiedzieć. Fajnie jakby dodali takie coś jak w Pet Simulatorze X, bo z tego co wiem, to jest coś takiego, chyba. W sensie, że jedna deska jest szybsza, a druga wolniejsza, z tego co wiem. I fajnie jakby tutaj dodali jakieś takie piorunki, jakby, że jak szybko jakaś deska, w sensie nie piorunki, tylko ogienki, jak szybko jakaś deska się porusza, która jest szybsza i która wolniejsza, co nie? Fajnie jakby to dodali moim zdaniem. O, już wiem drugą rzecz, którą też miałem powiedzieć, więc zaraz ją powiem, tylko na razie robimy tutaj opening, jak widzicie. No oczywiście nic nam nie dropi. Fajnie jakby ten huge dropnął, no fajnie jakby siadł. Ale chyba nie dzisiaj. A jeszcze będziemy mogli w sumie jedną rzecz sobie zrobić. Ale to po Trading Plaza myślę. Zobaczmy w ogóle, co je... O, jeszcze mam jakiś... No też nic, no. Tu już chyba wszystkie klucze wykorzystałem, a jednak nie. Ile ja mam tych kluczy? Jezu. Ile ja ich mam? Aha, jeszcze jeden. No to dobra. Pyk, no i nic. Dobra. E, chciałem jeszcze zobaczyć, co mam na multikoncie. Czy tutaj mam jakieś rzeczy do trade'ów? siedem mini chestów, słuchajcie. Dobra, to ja sobie szybko się dołączę do mojego multikonta i zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie, już miałem wychodzić, ale dobra, już się od, odlagowało. I teraz wysyłamy trade'a na moje multikonto. No i sobie przenosimy te, w sumie to wszystkie rzeczy od razu sobie przeniosę z multikonta, bo czemu by nie. Eee, no tu macie nick, czyli to B M W, to jest nick. Sorry, kolega mi dzwonisz, cały czas mi dzwonisz, trochę wkurzające, nie ukrywam, w sensie, mm, takie wiecie, nawet jak mu piszę czasem, że nie mogę teraz gadać, to i tak mi dzwoni, no ale cóż, no. Dobra, yy, dobra, już kończymy przenoszenie tych potek.
Pyk, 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 pyk. Cyk, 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 cyk. Dobra, już, już mamy prawie. Już no, zostało nam mega mało. Ile ja mam tu jeszcze piłek? Bym chciał zobaczyć. Okej, coś tam mam, coś tam mam. Parę tam giftów będzie, co nie? Ale wiecie, nawet dla mnie to w sumie i lepiej, że teraz gody wygrywają, bo na tym multikoncie dosłownie awkuję cały czas, a na tym moim głównym czasem gram sobie w coś innego i tak dalej, więc w sumie dla mnie trochę plus. Okej, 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 więc już wbijamy na Trading Plaza. Tutaj sobie możemy podskoczyć, no i co, no i lecimy, nie? No dawaj, ładuj. O Jezu, ile ludziów. Dawno to nie widziałem. O, yy, widzę enchant za dziesięć milionów, ale on jest mega słaby. W ogóle czekaj, ile? Ja myślałem, że on po dziesięć tysięcy chodzi, a nie dziesięć milionów. Ile huge petów w ogóle, co jest? Co to za Trading Plaza jest? Ej, czekaj, a ja się dołączyłem na jakąś Pro Trading Plaza chyba. Czekaj, mi się co? Nie wiem, nie wiem, słuchajcie, ale tak czy siak wystawiamy nasze towary. Mm. Jak będzie dwadzieścia jeden koła. Jak będzie dwadzieścia jeden. Bo czemu by nie? Um, dobra, co tutaj jeszcze mamy? dwadzieścia tych giftów, oczywiście po dziesięć kafli. No, tu mamy jeszcze jakieś słabiutkie gifciki, dwa. To dosłownie, żebym sobie mógł to otworzyć, ale niech będzie, że sprzedam go te piniaty, ja nie... A nie, dobra, już podrożały z powrotem. Dobra, to sprzedajemy. Ła. Dobra, coś tam, o. Chyba ktoś wyszukiwał, słuchajcie. Ta, mini chesty ktoś wyszukiwał. Patrzcie to. Huge Rich Cat. Ej, nie no, to jest jakaś Pro Trading Plaza, no patrzcie, ile to jest huge. O, tutaj Evolute, Huge Herlock. On nie jest aż taki drogi. Coś się robi z paru huge, więc wiecie o co da. Czekajcie, czekajcie, ja muszę aż wrócić, bo nie wiem, ja miałem jakieś Pro Trading Plaza czy coś, bo nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tak czy siak się jeszcze raz dołączę, bo to było aż dziwne takie. Jeszcze raz. Nie no, wchodzę sobie przecież. Nie wiem o co by, ale tam chyba miałem Pro Trading Plaza. Zobaczę w, nag- w, w nagraniu, zobaczę, nie? Bo mega dziwne, mega dziwne zjawisko.
Okej. No to wiem, tego daycare'a już nie odbieram nawet. Dobra. No. Hype jajka. Oj, ej, dobra, że jeszcze wczoraj sprzedałem, był jeszcze droższy, więc... Git. Ładna budka. Jo, ile gościu ma tych hype eggów, co jest? Bo ja tu chyba powiedziałem hype giftów, chciałem powiedzieć hype eggów, nieważne. Mm, tutaj są te stare jajka, ktoś ma <laughs> trochę mało tych good giftów i tak dalej. Mm. Nie wiem, postoimy sobie chwilę, poczekamy może. Może ktoś kupi, może ktoś nie kupi. Nie no, ale ta Trading Plaza już jest słabsza dużo, co nie? Sobie popatrzymy tutaj. Pets. Ja chcę zobaczyć mojego Huge'a. Shiny. Mm. Jestem ciekawy, ile jest tych Flex Tigerów. Nie no, trochę droższy jest, ale ktoś ich zaniżył w ogóle. No, też moich, one były droższe nawet od niego. No, a dobra, zobaczymy sobie w sumie. Bo czemu nie? Zobaczymy sobie. Ja tam w ogóle raz widziałem gościa, który miał aż takie dwa, więc wow. Mm. Okej. Pomijamy ładowanie. Bez kitu jest. Nawet trochę poniżej rapu. Tak, chcę. Dobra, okej. W ogóle Doodle Dog jest taki trochę dziwny, taki scary trochę. Mm, nie wiem, jeszcze tych jajek totalnie nie otwierałem tych teraz eventowych, tych nowych. W ogóle jaka mała Trading Plaza. O, tutaj coś dla Holixa chyba, wiecie? Jeszcze trochę też powyżej rapu na razie. Mm, o, tutaj. Huge Dark Lordy. One są tanie w sumie. W sensie, no dziewięć, patrzcie, no za... Za te, te tam siedemdziesiąt milionów to macie Huge Herlocka. Okej, okay, ktoś kupił piniaty, więc kolejny zarobek. Może dziesięć milionów dobijemy z powrotem, może. Mm, tutaj ktoś ma tego Huge Abyssal Axolotl. Jestem ciekawy, jak on wygląda. Może ktoś ma zaekwipowanego? Nie, nie wiem, gdzie jest ten gość od tej budki. A go nie ma. Dobra, wiecie co? Nie chcę też was tu zanudzać, więc chyba sobie wyjdziemy od razu z tej Trading Plazy i zrobimy rzecz, którą bardzo chcę zrobić. Bo może to się nam przydać i może to coś często dać. Wcześniej w takiej castle różowej tam wszystkie klucze wykorzystywałem. W ogóle ile gościu ma diamentów, patrzcie to. Mm, ale nie o to teraz chodzi. Chodzi mi bardziej o to, że teraz już w innym miejscu chodzę, bo jest no lepsze, jest lepsze. Tak przynajmniej mi się wydaje. Więc sobie lecimy dalej.
Tutaj chyba, tak mi się wydaje, czy nie? Nie, jeszcze jeden chyba. Nie, no bo teraz to będą, czy nie? A nie, dobra, to tutaj już jesteśmy. Mm, I używamy secretki. Trochę tutaj sobie powchodzimy razy, ale no, okej, choose one. To prawie zawsze wybieram, nie wiem czemu, ale tak jakoś mi intuicja mówi i okej, tym razem. Ech, chyba nie muszę mówić, co dostaliśmy. Mm, nie, no to ten, ten chyba był najlepszy. Chciałbym Huge Potion, wiecie, jak ona teraz jest droga? Nie mam w ogóle wiaderka, bym sobie poszedł i kopał w tej jednej kopalni, żeby zdobywać te Magic, o coś tam chyba, tak to się nazywało. A znowu tam chcę wybrać, tak mi coś mówi. Okej, ile? Bo raczej jedna tylko za mało, co? Pięć. But i... Nie, no to mamy takie w miarę okej. Dobra, lecimy znowu. Nie wiem, ile mamy jeszcze, sporo mamy tych kluczy. Coś się... No dobra. Teraz, dobra, jeszcze raz to. <laughs> Okej, co będzie? Okej, ticket. Jeden? Raczej jeden. No ale tak se. E, tutaj, no to to było najlepsze tutaj, moim zdaniem. Okej, lecimy znowu. Mm, nie, teraz... Nie, no dobra, jeszcze raz to. <laughs> Nie, mega lubię tą skrzynię tutaj. Okej. To są chyba Criticals albo, albo Tap. Nie wiem, co to jest? Criticals. Shiny flaga. Nie, no to chyba mamy najlepsze. Nie wiem ile, sprawdźmy sobie, ile jeszcze mam tych kluczy. Tutaj sobie możemy jeszcze te rzeczy pootwierać. Sprawdźmy, ile mamy tych kluczy. Czekajcie, klucze były, gdzie były klucze? Tu były klucze. Aha, nie mamy już. <laughs> No dobra. Dobra, no to myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. No i co? Do zobaczenia. A, nie, jeszcze jedna ważna sprawa. Czekajcie, czekajcie, giveaway trzeba jeszcze zrobić. Więc tak, yy, znowu Exotic Pets, żeby wygrać, no to subik, napisać nick w komentarzu swój. No i niech będzie słowo kluczowe ciasto. Ciasto. Ciasto to słowo kluczowe, no i napiszcie swój nick. No i taki właśnie do wygrania Enchant Exotic Pets. E, niby niedobre, ale no zawsze coś, znaczy spoko, on jest tylko tani, więc no, zawsze coś. Także no co, do zobaczenia.